Wędrówka stanowi element naszego życia. Niektórzy mówią, że całe życie jest wędrówką. Wyznaczając jakąś trasę, obieramy sobie cel. Podczas podróży spotykamy różne osoby, zwierzęta i przedmioty. Na niektóre zwrócimy uwagę, obok innych przejdziemy obojętnie. Spotkane w drodze to wystawa będąca fotograficzną opowieścią o świecie zwierząt. Składa się z kilkudziesięciu zdjęć opatrzonych komentarzami, zawierającymi sporą dawkę wiedzy i ciekawostek. Autorem fotografii jest Józef Ziółkowski, który potrafi dostrzec to, co często niezauważalne, uchwycić chwilę i zapisać ją na kliszy. Sam przyznaje, że nigdy jego celem nie było sfotografowanie okazów przyrody. Działo się to zawsze przez przypadek, ale przecież doskonale wiemy, że w życiu nie ma przypadków.
Zanim zobaczycie Państwo wystawę, zapraszam do wysłuchania rozmowy z jej autorem Józefem Ziółkowskim. Jest Pan autorem kilkunastu książek, w tym albumów Wzdłuż Doliny Wisły, w Delcie Wisły. Ma Pan na swoim koncie również wystawy fotograficzne, wymienię chociażby te upamiętniające świętego Jana Pawła drugiego. Przez wiele lat był Pan fotoreporterem Dziennika Bałtyckiego. A prywatnie kolekcjonuje Pan aparaty fotograficzne. Chciałam zapytać o początki. Jak zaczęło się Pana zainteresowanie fotografią?
Zainteresowanie fotografią, można powiedzieć tak, że fotografia to jest pewnego rodzaju magia. Dzisiaj ona magią nie jest, bo dzisiaj jakby zarejestrowany obraz odkrywamy od razu. Klikamy i już jest gotowy na, na wyświetlaczu elektronicznym. Kiedyś fotografia była wielką magią, bo najpierw trzeba było zdobyć aparat, potem trzeba było zdobyć film, potem robiło się zdjęcia i nie wiadomo było, co z tych zdjęć będzie. Dopiero po wywołaniu kliszy czarno-białej okazywało się, czy dobrze wykonaliśmy swoją pracę, czy też źle, czy to, co chcieliśmy sfotografować, ukazało się na, jest zarejestrowane na kliszy. Następnie taką kliszę po wywołaniu trzeba było umieścić w celi, w, w ciemni, tak, i pierwsze moje zdjęcia były wykonane tak zwaną metodą stykową.
On polegała na tym, że wywołana klisza szerokoformatową układało się na światłoczułym papierze i naświetlało się zwykłą tam sześćdziesięciowatową żarówką, wywoływało się w wywoływaczu przerywacz i utrwalacz. I ta odbitka już była gotowa. Potem następował też proces dalszy, kiedy już następował rozwój fotografii. W moim przypadku pojawił się powiększalnik i wtedy można już było szaleć, można było powiększać zdjęcia i tak dalej. Ale też ciągle była to magia, bo nie wiedzieliśmy, co myśmy na tej kliszy tak dokładnie zarejestrowali, co, co, co mamy w naszym obiektywie. I dopiero po włożeniu takiej naświetlonej kartki chromowej czy, czy, czy bromowej z, do wywoływacza widać było efekt naszej pracy. A trwało to no, nieraz tydzień, dwa, taki proces przygotowania zdjęcia. Dzisiaj mamy zdjęcie w sekundzie, możemy skasować, wyrzucić, nam się nie podoba, możemy powtórzyć jeszcze daną sytuację. Wtedy już niestety powtórzyć tej sytuacji nie można było.
Ale jakie to były emocje, to oczekiwanie i, i jaka niespodzianka.
No to była magia, no, w, w ciemni, patrząc do, do talerza, bo pierwsze zdjęcia wywoływałem w talerzu kuchennym, takim od, od, od nalewania zupy.
Co na to żona?
To najpierw nie, najpierw co na to mama, a potem dopiero żona. Potem dopiero pojawiły się kuwety specjalne, które można było kupić i tak dalej. Patrząc na, na, na to zdjęcie w ciemni, bo trzeba było to, wy, to wykonywać w ciemni oświetlonej czerwoną żarówką, tak żeby nie było tam promieni, które by jakby naświetliły to, to zdjęcie, bo kolor czerwonej żarówki nie naświetlał, to po pewnym czasie wrzucało się kartkę naświetloną do, do chemicznego roztworu i powolutku, powolutku zaczynały się pojawiać kontury. Najpierw te najmocniej naświetlone, a potem dopiero to zdjęcie jakby tak dojrzewało i dochodziły te kolory i, i pojawiała się czyjaś twarz, albo jakiś rower, albo jakaś, jakiś pejzaż. No i była to taka magia. Wszyscy patrzyli, co tam będzie na tym zdjęciu.
A kiedy zaczął pan fotografować faunę i czy pamięta pan pierwsze zwierzę, które pojawiło się w obiektywie?
Faunę zacząłem kilkanaście lat temu fotografować. To wynika też z mojej częstej bytności wśród przyrody, wśród jezior, lasów, jakby śledzenia przyrody i zawsze gdzieś pojawiało się coś ciekawego. Po prostu trzeba mieć głowę jakby podniesioną do góry i widzieć, co się dzieje w przestrzeni, w powietrzu, pod nogami, w naszym otoczeniu. No, dostrzegamy wiele różnych rzeczy. Jeżeli będziemy zainteresowani tym i będziemy chcieli to zobaczyć, to bardzo często, poza tym trzeba też troszeczkę poznać przyrodę, wiedzieć, jak się zachowują zwierzęta w określonych porach roku, gdzie można je spotkać, czasami przypadkowo, czasami można je śledzić. Ja raczej wszystkie moje zdjęcia są zdjęciami przypadkowymi, a nie robionymi z tak zwanej zasadzki.
A w jakich miejscach zostały wykonane te zdjęcia, które zobaczymy na wystawie?
Zdjęcia zostały wykonane w różnych miejscach, od Izraela poprzez Norwegię, nie mówię, że we wszystkich krajach, w Turcji, ale też bardzo największa, największa ilość zdjęć pochodzi właśnie tu z terenów Kociewia, z terenów Warmii. Gdziekolwiek jadę samochodem, zawsze zabieram ze sobą aparat fotograficzny i, i staram się, jeżeli jest coś ciekawego, coś się pojawia na drodze, przy drodze, czy gdzieś często gdzie jest możliwość zatrzymania się, próbuję fotografować. Zwierzęta różnie reagują na oko obiektywu aparatu fotograficznego. Często przyjeżdżając widzimy wspaniały obrazek, ale po zatrzymaniu się i po wyjęciu obiektywu, jeżeli tylko zobaczą oko obiektywu, nie wiem, na czym to polega. Przez tyle lat nie udało mi się ani nigdzie przeczytać, na czym ten problem polega. Zwierzęta po prostu próbuje umykać, nie? Boi się jakby tego obiektywu. Nie wiem, czy to, czy ma one zakodowane, że to jest lupa jakiegoś karabinu, czy, czy, czy coś. Trudno mi na ten temat odpowiedzieć.
To pozostanie ich tajemnicą. Właśnie jakimi modelami są zwierzęta, usłyszymy we fragmencie o bobrach.
Bobry. Mówiono o nich, że żyją tylko w borach tucholskich. Z biegiem czasu ktoś zauważył, że z borów spłynęły do Wisły. Chodziłem jej brzegiem i szukałem. I znalazłem nory wykopane prostopadle do koryta rzeki, na których końcu zawsze był otwór. Nora wchodziła do żeremia, znajdującego się na brzegu rzeki. W lutym po Wiśle pływało ich kilka. Czarne, świecące, jakby naoliwione. Gdy tylko mnie zobaczyły, mogłem usłyszeć jedynie potężny plusk zadany o wodę ogonem, zwanym kielnią.
Chciałam podpytać o fotograficzne spotkania ze zwierzętami. Jak one przebiegają? Czy jakieś utkwiło panu szczególnie w pamięci?
Każde ze spotkań jest jakby no, niepowtarzalne. Nie, chcąc zobaczyć zwierzęta, trzeba po prostu wyjechać z miasta. Na pewno nie spotka się ich na chodniku, na ulicy. Czasami się spotyka, ale to bardzo rzadko. Natomiast większość zwierząt przecież wiadomo egzystuje w lesie, na polach, fruwa w powietrzu w postaci ptaków. Jeżeli nie wyjedziemy z miasta, to ich po prostu nie zobaczymy. W mieście możemy zobaczyć psy i koty i praktycznie nic więcej. Czasami w Norwegii też się zdarza, że w mieście oglądamy renifery, które schodzą z gór do miasteczka. Tak kiedyś było w Hammerfest, jak byłem. I, i, i stanowią one plagę dla mieszkańców, bo turyści się tym bardzo cieszą, natomiast mieszkańcy mają problemy, bo muszą miasto sprzątać po nich. I niektóre miasta, na przykład na północy Norwegii, gdzie, gdzie żyją y, dzikie renifery, są ogradzane po prostu siatką, żeby, żeby one nie, y, nie wchodziły do miasta. No my często też jako, jako ludzie zabieramy tym zwierzętom przestrzeń i one no, mają swoje ścieżki i, i wędrują. I stąd to są też te przemarsze na przykład przez Tczew łosi, bo one mają jakieś swoje, swoje drogi, którymi chcą, chcą przejść. Często możemy widzieć zwierzęta przepływające Wisłę, bo chcą się dostać na drugą stronę. Ostatnio byłem nad jeziorem i, i zaszokowało mnie też, mówię, coś tam płynie na środku jeziora. Okazało się, że to płynie, no, płynie samiec sarny przez środek jeziora. A przecież wiadomo, że to zwierzę nie ma ani płetw, ani, ani nie ma rąk, tak jak, jak my, które mogą, które może złożyć jakby w formie jakichś, jakichś płetw i ono sobie doskonale poradziło, przepływając z jednego brzegu na drugi brzeg.
Kilka razy spotkał pan zaskrońca i jak czytałam teksty na wystawie, to to były takie nietypowe spotkania. Zaskoczyły na pewno pana.
Tak, no z zaskrońcami i, i w ogóle ze, ze żmijami trzeba bardzo ostrożnie postępować, bo często nie potrafimy odróżnić zaskrońca, który nie jest, nie potrafi na przykład nie, nie, ukąsić człowieka, a żmija no, potrafi, może zrobić szkodę, która może się zakończyć leczeniem szpitalnym. Nie? Tam, gdzie ja bywam nad jeziorem, jest bardzo dużo zaskrońców, one bardzo lubią wygrzewać się w słońcu, tak jak dzisiaj leżą sobie, opalają się, ale gdy człowiek podchodzi, bardzo szybko uciekają. No, kiedyś stałem w wodzie i, i, i słyszę za sobą rano, to było bardzo wcześnie, słyszę za sobą jakiś taki plusk, coś mi tam tego, obracam się i widzę, jak, jak, jak zaskroniec próbuje wyciągnąć grzbiet ryby którą ktoś tam pewnie wyrzucił i, i, i próbował ją wciągnąć gdzieś do, do swojej nory. Kiedyś zaskroniec, jak byłem na rybach, wszedł mi do siatki i próbował mi takiego niewielką płotkę połknąć. To są drapieżniki, które no, funkcjonują w swoim środowisku i trudno im zabronić takiego bytowania. My tam jesteśmy gośćmi, jesteśmy gośćmi, którzy zakłócają im spokój, tak, i, i one jakby na, na czas lata, dnia chowają się, a w nocy wychodzą i żerują. To dotyczy wydry, dotyczy wielu osobników takich zwierzęcych.
A jak z nazwami zwierząt? Tu przypomniał mi się pewien fragment, gdzie pana współtowarzysze podróży na widok łosia mówią, że to krowa. Czy zawsze rozpoznanie nazwy jest łatwe?
Nie jest ono takie łatwe. Ja nie jestem przyrodnikiem z wykształcenia, jestem tylko amatorem i dlatego ten tytuł jest Spotkane w drodze. To są przypadkowe zwierzęta, przypadkowo spotkane. Tak, byliśmy kiedyś w okolicach Tykocina i byliśmy w Choroszczy, gdzie jest duży, piękny park i przechodziliśmy i ktoś krzyczy do mnie, słuchaj, chodź zobaczysz, tam się krowa pasie. Ja mówię, podchodzę bliżej, mówię, nie, nie, to nie jest krowa. To jest klępa, czyli łoś, pani łosiowa, czy jak, jak ją tam można nazwać, nie? Tam na tych terenach występuje dużo takich zwierząt, które są bardzo ciekawe. Są na przykład nad Biebrzą ścieżki przyrodnicze, gdzie można sobie jechać i, i są przewodnicy, którzy oprowadzają i pokazują jakby, gdzie zwierzęta bytują, jakie można zobaczyć łosie, różnego rodzaju, różnego gatunku ptaki i, no, i inne zwierzęta. Też niedaleko Tykocina jest wioska, w której jest kilkadziesiąt gniazd bocianich i są, można sobie pójść tam i zobaczyć, jakby ciąg wygląda bocianie gniazdo z zewnątrz, jak wygląda w środku. Tam bociany się lęgną i tak dalej i, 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 i próbują wyrzucać nawet tego, który jest najsłabszy z gniazda, bo w świecie zwierząt nie ma, nie ma sentymentu. Najsłabszy osobnik zawsze musi, musi, musi zostać albo uśmiercony, albo, albo w jakiś inny sposób. No, najsłabsze zwierzę zawsze, jeżeli lew goni zwierzęta, to wyłapuje, wyszukuje to najsłabsze zwierzę i podobnie jest u nas wśród lisów, wśród innych drapieżników, którzy... A często jest to przypadek, no, no, jak się obserwuje też atakujące jastrzębie, czy, czy rybołowy, czy, czy myszołowy, one też szukają po prostu pożywienia. No i to jest ich normalny, biologiczny e, sens działania.
Wystawa składa się z kilkunastu plansz, na których zobaczymy wykonane przez pana zdjęcia zwierząt przeróżnych. Każde zdjęcie opatrzone jest autorskim komentarzem. Nieraz może on wywoływać uśmiech na naszych twarzach, ale z tych komentarzy mm, można wywnioskować też, jaki ma pan stosunek do, do świata przyrody, bo według mnie nie hierarchizuje pan zwierząt. Dla pana tak samo ważny jest jakiś motyl czy mucha, jak piękny paw. Przypatruje się pan zwierzętom, nadaje im cech ludzkich. E, nieraz też je krytykuje, zwłaszcza ich powierzchowność. I tutaj przypominam sobie fragment o kaczkach krzyżówkach, gdy opisuje pan pięknego kaczora z e, opalizującą zieloną głową, który sobie wybrał e, jako partnerkę, no taką szarawą, niezbyt ładną kaczkę. Właśnie, już pan o świecie zwierząt coś nam powiedział, jakimi prawami się rządzi, że, że nie ma tam sentymentów. Proszę jeszcze ym, tutaj y, o, o szerszą wypowiedź i o to, jaki jest pana stosunek do, do przyrody.
To znaczy, <clears throat> niektórzy zarzucają mi, że ja nie lubię piesów, psów i kotów, nie? Ale uważam, że my zbyt wybiórczo podchodzimy do przyrody, bo, bo cieszymy się kotkami, cieszymy się pieskami, ale proszę zobaczyć, ile zwierząt z winy ludzi ginie na drogach. Na przykład na szosach. Jak mówiłem wcześniej, zwierzę ma swoje ścieżki. Ono, ono wędruje, ono poszukuje jakby um, towarzyszki życia, przemieszcza się bardzo często. I popatrzmy na, na taką sarnę, która próbuje przechodzić przez jezdnię, tak? Przez asfaltową jezdnię. Ona ma racice przystosowane do poruszania się w grząskim gruncie, w ziemi, w lesie, na polu i tak dalej. Ale jeżeli ona się pojawi na jezdni, to automatycznie skacząc na jezdnię, ona nie wie, nie, nie jest, nie jest jakby przygotowana na to, że tam spotyka, to tak jakby człowieka wrzucić na lód. Podobnie dzieje się z sarną. Rozjeżdżają się te nogi i ona nie jest w stanie uciec przed samochodem. Także warto zwracać uwagę jadąc samochodami, tam gdzie są ostrzeżenia, że zwierzyna leśna e, migruje. Czy na przykład, no takie miałem też przypadki w życiu, że jadąc samochodem e, pojawia się jeden jeleń, który przechodzi przez drogę. No, wyhamowaliśmy. No, znajomy mówi, dobra, no to teraz gazu, jedziemy szybciej. Ja mówię, nie, nie, poczekajmy. Okazuje się, że przez to, przez to, przez to, to, przez tą ścieżką przeszło też, przyszły cztery jelenie. Nie? I gdybym ruszył, to bym uderzył to zwierzę.
To, że zwierzę ma swoje ścieżki, to pokazuje nam też jakby funkcjonowanie autostrady. Dlaczego tam się pojawia łoś? On po prostu przeszedł. On to jest takie zwierzę, które jest w stanie pokonać bardzo wysoki płot. Dostaje się, bo ono gdzieś tam sobie coś wymyśliło, nie wiemy o tym, co sobie wymyśliło i znalazł się na, na autostradzie i dochodzi do tragedii. Nie? Więc musimy, powinniśmy patrzeć wokół siebie, jak się zachowują te zwierzęta. Albo jeże. Proszę spojrzeć uwagę, na, proszę spojrzeć na to, ile jeży ginie na drogach, bo one w nocy żerują, tak? One w nocy przechodzą z miejsca, szukają. Często też droga dla niektórych zwierząt, dla lisów na przykład, dla takich mniejszych drapieżników jest stołówką pewnego rodzaju, bo one widzą na drodze przebiegającą mysz i wyskakują za nią, tak? W tym momencie trafia ich samochód, albo zdążą, albo nie zdążą, więc my musimy też zauważyć, że jakby no musi być jakaś symbioza pomiędzy ludźmi, nie tylko w kwestii piesków, nie tylko w kwestii kotków, ale też i obserwować to, co się dzieje na drogach, albo często żaby mają jakieś tam, z jednej strony szosy jest bagienko, z drugiej stronie, z drugiej strony szosy jest też jakiś staw i one po prostu migrują z jednego bagienka do tego stawu. No i tam trafiają po prostu na, na, na samochody. Proszę też zwrócić uwagę na to, dlaczego na przykład jest bardzo mało zajęcy, nie? Jak y, agrokultura i to, że, że ludzie no jakby szybciej chcą produkować żywność, mniej kłopotliwie, wprowadzili agregaty uprawiające ziemię, no i poprzez te agregaty też ginie wiele zwierzyny. To nie tylko pożar nad Biebrzą, tak, ale też i jakby rolnictwo w pewnym sensie też niszczy, niszczy tą drobną zwierzynę, która nie jest w stanie uciec przed kombajnem. Kiedyś rolnik kosząc kosą albo yy, kosiarką był w stanie zauważyć, to zwierzę było w stanie uciec. W tej chwili ono nie ma szans, szczególnie to małe zwierzę, nie? Matka tego zwierzęcia nie wyniesie z trasy jakby e, przejazdu tej maszyny rolniczej, nie? Dlatego, no, poza tym na przykład chemizacja rolnictwa też spowodowała różnego rodzaju choroby, które no, trudno jest, specjalnie się tym aż tak nikt dogłębnie nie zajmuje, które powodują pewne choroby.
Czy to u samców zających, czy inne. I one wpływają na to, że jakby ten łańcuch pokarmowy w świecie przyrody jest przerywany.
Na pewno świat zwierząt jest fascynujący, co możemy zobaczyć na wystawie, na którą Państwa serdecznie zapraszamy. I tak jak Pan nieraz powtarzał, że trzeba mieć oczy szeroko otwarte, by go dostrzec, by go docenić. Dziękuję.
Dziękuję Pani bardzo za przygotowanie wystawy. Bardzo się cieszę, że, że część będą mogli obejrzeć ją mieszkańcy. To jest dzięki Pani inicjatywie. Bardzo serdecznie Pani dziękuję.
Ale najpierw były zdjęcia i były teksty, które zainspirowały. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.